Panie trenerze, inauguracja dzisiaj rundy wiosennej. Z kim gramy i o co gramy?
No, gramy o pełną pulę. Jest to lider naszej klasy A wałbrzyskiej, jest to Pogoń Pieszyce. No, niewygodny rywal. Mecz, który powie nam, ustawi nam całą rundę, bo mamy do nich straty pięć punktów. Tak jak już wcześniej rozmawialiśmy, mogą nam odskoczyć na osiem, ale myślę, nie dopuszczam tej myśli, bo no, walczymy o awans. Powiedziałem to głośno i ten mecz zweryfikuje, na co nas stać w tej rundzie.
Panie trenerze, ten dzisiejszy mecz tutaj w Lubawce no nie będzie do łatwych należał, ale co, przyjechaliście ugrać te trzy punkty?
Na pewno, na pewno Lubawka po słabym w tamtej rundzie początku z meczu na mecz grała coraz lepiej i z tego co wiem, to praktycznie wszystkie mecze tu zaczęli wygrywać. Myślę, że dzisiaj my jesteśmy liderem, teoretycznie, teoretycznie jesteśmy faworytem, ale na pewno ciężki teren, ciężka przeprawa czeka nas dzisiaj.
Panie burmistrz, stoimy na tym pięknej, na tej bieżni, na tym, można powiedzieć, stadionie ładnym. Co zrobić, żeby to żyło przez cały rok?
Boisko w środku jest piłkarskie, więc teoretycznie od rundy wiosennej do jesiennej będzie boisko żyło. Bieżnia również. Raz, że szkoły tutaj trenują, każdy z mieszkańców nie tylko Lubawki, ale całej gminy może biegać do późnego wieczora na, na bieżni. I e, są opinie bardzo, bardzo dobre, są zadowolone osoby, które tutaj relaksu, relaksują się. Natomiast e, chodzi nam też o to, żeby ten stadion był reklamą gminy Lubawka. I w tym roku chcemy zorganizować ogólnopolski meeting lekkoatletyczny juniorów. Jest zaplanowany już na przełom sierpnia, września.
I jeszcze proszę obstawić dzisiejszy wynik. Wiadomo, gramy z liderem. Jak obstawimy?
jeden zero dla naszych.
Nowa płyta, nowa runda. Dziękujemy serdecznie, że Państwo przybyli na mecz i oczywiście witamy naszego dzisiejszego rywala, a naszym dzisiejszym rywalem jest Miejski Klub Sportowy Pogoń Pieszyce. Klub założony w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku zaprezentuje się dzisiaj przed nami w barwach czarnych. Nasz rywal zajmuje aktualnie pozycję lidera klasy A po rundzie jesiennej z dorobkiem trzydziestu punktów, a Orzeł Lubawka zajmuje piąte miejsce z dorobkiem dwudziestu pięciu punktów. Jest to Patryk Gucwa, ten drugi pan teraz jest trenerem e, drużyny trampkarzy. Zapraszamy e, pana Patryka do odebrania pamiątkowego, pamiątkowej statuetki. Dziękujemy serdecznie za lata spędzone w Orle i wszystkich kibiców prosimy o wielkie, wielkie brawa. Uhonorujmy Patryka za tą grę, którą Wspierał drużynę Lubawskiego Orła przez te wszystkie, wszystkie lata. Dziękuję serdecznie, a statuetkę wręczy pan prezes klubu Krzysztof Maszczak oraz pan wiceprezes Tomasz Pająk. Sebastian Gorząd z numerem dwudziestym pierwszym, Kamil Szewczyk z numerem szóstym, Daniel Kołt z numerem dziesiątym, Sławomir Gorząd oraz na ławce rezerwowych Grzegorz Grabarek, Krystian Badyna, Szymon Kleptuszewski i Paweł Sikidyn. I moi drodzy, skład drużyny Orła Lubawka z numerem siedemdziesiątym trzecim w bramce Artur Pogwist, z numerem siedemnastym Krystian Adamowicz, z numerem dwudziestym Piotr Gleb, z numerem ósmym Eryk Gucwa, z numerem dziewiętnastym Klaudiusz Kogut, z numerem dziewiątym Karol Królak, z numerem osiemnastym Adam Lech, z numerem czwartym Radosław Litwin, z numerem piętnastym Norbert Maciulewicz, z numerem dziesiątym Michał Meuszyński, z numerem siódmym kapitan drużyny Krzysztof Musiał oraz Kasper Różański z numerem piątym, z numerem trzynastym Kasper Schabiński, z numerem czternastym Krystian Tama, z numerem jedenastym Łukasz Wincza i z numerem szesnastym Mateusz Kruczek oraz na ławce rezerwowych Eryk Gucwa, Klaudiusz Kogut.
Piątka jest ukryty. Dawid z tyłu! Brawo, patrz, ależ.
I żółtą kartką ukarany zawodnik Orła Karol Królak.
Mi szczególnie bliska i niejednokrotnie to już pokazałam. I ta kwestia dbałości nie tylko o zabezpieczenie środków czy wsparcie dla inicjatyw, ale także udział w wydarzeniach, które tu się dzieją. Kiedy pani burmistrz mi powiedziała, że po raz pierwszy dzisiaj właśnie na nowej murawie, na nowym stadionie odbędzie się ten mecz, nie mogło mnie tu zabraknąć. Bardzo się cieszę. Przy okazji oczywiście zabrałam ze sobą wnuka, ma lat siedem. Korzystamy nie tylko z widoków, czyli z wrażeń, które dostarcza nam mecz, ale całe otoczenie, bytność tutaj pozwala nam ładować akumulatory.
Piękna.
I gol dla drużyny Orła Lubawka. Zdobywcą gola Krzysztof Musiał.
Dawaj tam centralnie! Dawaj w pole karne!
Koniec spotkania, dziękujemy serdecznie. Wynik remisowy jeden do jednego, podział punktowy, pierwszy remis w sezonie drużyny z Pieszyc, a my serdecznie zapraszamy za tydzień dziewiątego kwietnia o godzinie szesnastej. Orzeł Lubawka podejmie na własnym boisku Wiktorię drugą Świebodzice. Dziękujemy serdecznie wszystkim kibicom, którzy pojawili się na Stadionie Miejskim w Lubawce.
Panie trenerze, jak byśmy mogli podsumować ten mecz?
Myślę, że brakuje nam jeszcze troszeczkę chyba grania na trawie, bo większość sparingów graliśmy jednak na sztucznym. Dzisiaj ta trawa chyba nam trochę przeszkadzała, była jakaś tempa, nie jesteśmy jeszcze przyzwyczajeni, przyzwyczajeni do takiego grania. Aczkolwiek pierwszą połowę myślę, że to był niezły mecz w naszym wykonaniu, kontrolowaliśmy. W drugiej połowie mieliśmy sytuację na dwa zero i chyba powiedziałem chłopakom w przerwie, że musimy tu strzelić przynajmniej dwie bramki, żeby wygrać. Straciliśmy drugą bramkę, bo oczywiście Lubawka też miała swoje sytuacje, a myślę, że w drugiej połowie troszeczkę mam młody, bardzo młody zespół i troszeczkę dużo chaosu było w tej naszej grze, także chyba z perspektywy ciężko mi czasami oceniać, grając na boisku mecz, ale chyba był sprawiedliwy, można tak powiedzieć.
Panie trenerze, jak byśmy mogli podsumować ten mecz cały?
No dziwny mecz, po prostu no troszeczkę chłopaków zjadła trema, ale później no mieliśmy dużo sytuacji, może nie aż takich klarownych, no ale z gry myślę, że byliśmy ciut lepsi. No ale bardzo fajna drużyna, doświadczona, widać, z tymi Gorządami jeszcze grałem w M C w juniorach, także wiedziałem, co można się po nich spodziewać, zresztą to są ligowi zawodnicy. No mamy dalej pięć punktów, ale myślę, że przeanalizowałem sobie to na, na szybko, oni stracą punkty, a myślę, że my już sobie nie pozwolimy na stratę punktów. No zobaczę, no ja jestem dobrej myśli, chłopacy pokazali, ząb pokazali, że grają do końca, no szkoda tej, tych słupków, tego wszystkiego, ale mogliśmy i przegrać, i wygrać, także wynik sprawiedliwy dla mnie. No. Moi chłopacy zapłacili takie frycowe troszeczkę na gry nowej płycie. Dawno nie grali przy tak dużej publiczności. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować publiczności. No, no mega, dla mnie to przypomniały mi się czasy gry jeszcze w moich czasach, gdzie, gdzie rodziny całe chodziły. No i chciałbym serdecznie w imieniu zawodników i swoim podziękować kibicom. No mega się, no mega atmosfera. No, chcieliśmy podziękować pani burmistrz za, i za ten stadion, no i żeby, żebyśmy zaczęli wygrywać. No.
Pięknie.
I gol dla drużyny Orła Lubawka. Zdobywcą gola Krzysztof Musiał.